Witajcie kochani, to ja, wasz pulpecik. E, dzisiaj e, pogadanka o bańkach chińskich. Bańkach chińskich, które teraz wywołują wiele kontrowersji. E, wielu z Was zastanawia się zapewne, czy je używać, czy nie. Ja wiem po swoich koleżankach, które mają wątpliwości, czy to zdrowe, czy niezdrowe, czy to dobrze, czy niedobrze. Dzisiaj postaram się Wam trochę rozwiać wątpliwości. Nie staram się tu, broń Boże, w roli żadnego eksperta, ale po prostu ja już korzystałam z baniek chińskich, korzystałam z nich jakieś dw... półtorej roku, nie no, rok temu, półtorej roku temu też, ale tak intensywnie rok temu, kiedy w sierpniu brałam ślub, czyli przed moim ślubem, starałam się właśnie uzyskać idealną sylwetkę, ciało bez celulitu i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym rzeczywiście systematycznie korzystałam z tych baniek i mogę Wam powiedzieć o swoich, swoich odczuciach, swoich efektach i tak dalej. Oczywiście zaniechałam używania ich i teraz znowuż mam e, za przeproszeniem tyłek jak skórka od pomarańczy i nogi też w strasznym stanie, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj już Wam się deklaruję, że robię pierwszy, e, pierwszy zabieg tymi bańkami i e, zachęcam Was gorąco również do zakupienia i do spróbowania. A więc zacznijmy od początku, ponieważ to mi zawsze najgorzej wychodzi, żeby zaczynać od początku. Takie bańki chińskie są dostępne na Allegro czy też w aptekach. Ja akurat te bańki chińskie kupiłam w Superfarmie za kwotę trzydziestu pięciu złotych. Macie akurat pięć baniek takich, to jest akurat średnia bańka, bo jest jeszcze taka bycza, taka wielka. I tak kończąc na takiej mini, mini banieczce. I możecie kupić je również na Allegro. Na Allegro oczywiście, jeśli sobie tam wygooglacie, to na pewno znajdziecie je taniej. I do takiego masażu, który jest przecież ogólnie powszechny w wszelkich salonach kosmetycznych i kosztuje gdzieś około dwieście złotych, a taki przecież masaż, masaż możecie zrobić sobie sami w domu. Potrzebna Wam jest najzwyklejsza w świecie oliwka. Ja mam taką oliwkę z Bambi, za którą dałam bodajże pięć złotych. Kupiłam ją chyba w Kauflandzie, o ile dobrze pamiętam. I zaraz Wam wszystko powiem, jak to jest z tym masażem bańką chińską. Na samym początku może przeciwwskazania. Nie róbcie, oczywiście nie masujemy się, kiedy jesteśmy w ciąży, to wiadomo. Nie masujemy się, kiedy mamy okres, ponieważ wtedy nasz organizm jest osłabiony. I raczej rezygnujemy z masażu, jeśli mamy problemy z naczynkami krwionośnymi, jeśli mamy skłonność do żylaków, do jakichś, nie wiem, siniaków i tym podobne, one nam się bardzo, bardzo rzadko, bardzo wolno goją, to wtedy rezygnujemy z takiej banieczki, bo ona na samym początku wywoła u nas siniaki. I co? Ja osobiście taki masaż bańką chińską robię zawsze wieczorem, przed kąpielą. Z tego względu, że będzie całe tłuste, bo trzeba się nasmarować w danym miejscu oliwką. Ja smaruję oczywiście uda na całej długości. Później bierzecie taką bańkę chińską, naciskacie ją na maksa i Nie wiem, jak to pokazać. I ona Wam się tak przysysa, jak będziecie mieć o tak. Ona się Wam przysysa. I jak będziecie mieli ślisko, czyli ślisko od oliwki, to sobie jeździcie. I pamiętajcie, bardzo ważny jest kierunek masażu, czyli jedziemy sobie od łydek, jeśli jesteście, macie wysmarowaną całą nogę, a jeśli na przykład tylko udo, to od kolana w stronę tyłka i tak cały czas masujemy. I ja na przykład masuję sobie każde udo, bo to o uda mi najbardziej chodzi, piętnaście minut i robię to w ten sposób, że na początku smaruję się oliwką, tak jak mówię, jadę sobie od dołu do góry i od, odtykam tą bańkę i znowu przykładam i od dołu i od góry. Po takim pięciominutowym masażu, jak już mam skórę rozgrzaną, to wtedy już jadę sobie równo, czyli od dołu w górę, w górę, w dół, w górę, w dół, nie odrywam w ogóle. A jak już jestem, tak można powiedzieć, przy finiszu, zostaje mi jakieś trzy cztery minuty masażu, wtedy robię sobie takie, wiecie, okrągłe masowanie, czyli takie kółeczka sobie robię na ciele. I tak właśnie w taki sposób okrągły sobie, okrężny wręcz sobie właśnie robię masaż i później zmieniam udo i tak dalej. I tak, nie zdziwcie się, jeśli po pierwszym, drugim masażu wyskoczą Wam siniaki, bo jednak im bardziej zasacie tą banię, już bym była puściła, im bardziej, tym ona, wiadomo, jak będziecie mieli bardzo przystaną do skóry, to wiadomo, ona jakieś te siniaki w, Wam spowoduje, ten masaż, ponieważ no, to jest drenaż, tak? Mamy tą skórę regresywnie potraktować, ale powiem Wam szczerze, że już po tygodniu te siniaki Wam znikną i później już w ogóle nie będą, nie będą się Wam robiły po tym masażu. Poza tym, co ważne również, to nie tylko znika Wam celulit przy tym masażu, skóra się robi ładniejsza i jędrniejsza, ale zaczyna Wam znikać również, zaczynają Wam znikać również centymetry w udach. Więc to też jest bardzo ważne i powiem Wam szczerze, wiadomo, ja osobiście zaczynam dzisiaj i powiem Wam, że aż mnie skręca, bo jak sobie pomyślę o tych siniakach na moich udach i o tym, jak to strasznie boli, bo to boli, nie ukrywajmy, boli bardzo, ale później jak już się przyzwyczaicie, jak Wasza skóra, Wasze części ciała przyzwyczają się do takiego drenażu, to już później będzie Wam to, wejdzie Wam tak w krew, że będzie to codziennością, e, zniknie Wam celulit, a taki masaż może nie stanie się przyjemnością, ale no będziecie do tego podchodzić bardziej, bardziej tak energicznie, bardziej, że tak powiem, z sympatią, z tego względu, że tak jak mówię, czerwona, czerwona, pomarańczowa skórka Wam zniknie, jeszcze centymetry w udach zaczną Wam znikać, więc naprawdę fajnie. No i myślę, że fajna sprawa do przygotowania się do lata, nie tylko do chudnięcia, ale do lata, jeśli macie celulit, a chcecie wskoczyć w jakiś bardzo seksowny, skąpy strój kąpielowy i pokazać pupę, która nie przypomina pomarańczy, tylko jest seksowna jak po prostu, nie wiem, u Ani Rubik czy jakiejś innej top modelki, to stawiajcie na bańki chińskie, pocierpicie trochę, ale po fakcie później, po dłuższym zastanowieniu, z perspektywy czasu zrozumiecie, że naprawdę warto w nie zainwestować, naprawdę warto pocierpieć, bo jak pocierpimy, to będziemy piękne, będziemy szczupłe i tak dalej. I to było wszystko w dzisiejszym filmiku.
I jeszcze zachęcam Was oczywiście do poczytania wielu takich e, jakichś artykułów na temat baniek chińskich, bo tego jest mnóstwo w internecie, jeśli, jeszcze, jeśli macie jakieś wątpliwości. Jeśli chcecie mnie jeszcze o coś zapytać, to e, piszcie w, w wiadomościach prywatnych. Nie wiem, czy słyszeliście ten dźwięk, ale w moim bloku jest syp i po prostu mam wrażenie, że czasami to chyba oni zwłoki przez ten syp spuszczają, bo po prostu masakra. Jest taki huk, że to się w pan nie mieści. Godzina czwarta rano, macie huk jak tralala. Możecie wstawać od razu, macie po śnie, możecie iść na jogging, także <laughs> powiedzmy Wam szczerze, że mój blok rzeczywiście sprzyja odchudzaniu. E, dobra, tak jak mówię, jeśli macie jakieś wątpliwości, piszcie e, i zapraszam Was już do kolejnego filmiku. I w kolejnym filmiku będę się starała pokazać Wam e, jakieś moje sposoby na domowe metody, domowe kosmetyki, więc albo Wam stworzę, albo Wam opowiem, ale chyba Wam stworzę, ponieważ bardziej wizualnie ja wolę patrzeć, jak to wszystko wygląda, pewnie Wy też, e, więc powiem Wam trochę o maści imbirowo-cynamonowej, która ściągnie Wam wodę z organizmu, jeśli do zatrzymania wody w organizmie macie tendencję, oraz o peelingu kawowym, więc gorąco Was zapraszam. I nie zdziwcie się, że dzisiaj dodaję aż trzy filmy, ale chciałabym nadgonić trochę, ponieważ do lata już niedługo. Oczywiście nasza misja pewnie nie skończy się na lecie, ponieważ jeśli byśmy podchodziły do tego tak szybko i tak po prostu, e, że tak powiem, desperacko, nerwowo, to pewnie efekt jojo miałbyśmy murowany. Natomiast e, na razie przyjmijmy takie właśnie postanowienie, że do lata będziemy e, szczuplejsze, ale to nie znaczy, że akurat pierwszego lipca zakończy się nasza przygoda z odchudzaniem. E, W związku z tym zapraszam Was już do kolejnego filmiku. Ściskam Was gorąco, pozdrawiam, wysyłam buziaki i do zobaczenia tutaj na YouTube oraz na vitalia kropka p l. Pa, pa!